Cześć, nazywam się Kornel Dybul, jestem twórcą serwisu investhelp.pl. Dzisiaj odpowiem na pytanie, czym są fundusze inwestycyjne. Wiele osób z Was mnie o to pyta, czy warto inwestować za pomocą funduszy inwestycyjnych. Moja odpowiedź jest jednoznaczna i oczywiście warto inwestować za pomocą funduszy inwestycyjnych i warto fundusze inwestycyjne mieć w portfelu. A dlaczego? Dlatego, że aby inwestować i aby osiągać ponadprzeciętne stopy zwrotu na rynku kapitałowym, trzeba poświęcić dużo czasu na analizę danych papierów wartościowych w portfelu. I trzeba też posiadać odpowiednią wiedzę analityczną, aby znaleźć aktywa, które są po prostu niedoszacowane. I po to właśnie są fundusze inwestycyjne dla osób, które poświęcają się pracy, nie chcą poświęcać kilkanaście godzin tygodniowo na sprawdzanie, czy dane akcje zwyżkują, czy akurat jest jakaś korekta, przecena. Po to właśnie powstały fundusze inwestycyjne jako instytucje wspólnego inwestowania. Fundusze są różne, czyli fundusze akcyjne, fundusze mieszane, zrównoważone, fundusze surowcowe. Co to oznacza? To oznacza, że każdej grupie funduszy przypisane są inne portfele, które muszą one utrzymywać. To wszystko oczywiście w szczegółach opisuje polityka inwestycyjna i zachęcam do tego, żebyś przed wybraniem danego funduszu inwestycyjnego zapoznał się z polityką inwestycyjną danego funduszu. Wtedy też będziesz wiedział, jak dany fundusz zareaguje podczas hossy czy podczas spadków na giełdzie. Czy twój kapitał jest bezpieczny w tym funduszu, czy nie. Zachęcam też do sprawdzenia oczywiście ryzyka, jakie dany fundusz inwestycyjny za sobą niesie, ponieważ każdy fundusz według zaleceń KNF-u musi takie podstawowe też parametry oczywiście publikować. Tak czy inaczej, ja bardzo gorąco zachęcam do inwestowania za pomocą funduszy inwestycyjnych, ale aktywnego inwestowania za pomocą tych funduszy, o czym będę oczywiście mówił w kolejnym odcinku. A jeżeli uważasz, że ten odcinek jest dla Ciebie dobry, jeżeli oczekujesz kolejnych materiałów, zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału i o każdym tego typu odcinku będziesz powiadamiany w pierwszej kolejności. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnym odcinku.